Budżet obywatelski pod hasłem Moja Świdnica, mój budżet to nic innego jak możliwość przeznaczenia przez mieszkańców Świdnicy ponad 3,5 miliona złotych na dowolnie wybrane cele. Urząd Miejski ujawnił właśnie listy pomysłów wnioskodawców. Teraz do 2 września owe listy wraz z uwagami dostępne są ponownie dla wnioskodawców, którzy mogą poczynić ostatnie ich szlify i modyfikacje swoich pomysłów.
W ramach budżetu obywatelskiego mamy prawie 100 wniosków. One zostały zweryfikowane pod względem możliwości wykonania, także kosztów wykonania. Ujawniliśmy listę łącznie z uwagami, bo czasem są sytuacje, że jakieś rzeczy są niepewne albo podają wątpliwość możliwość sprawnego wykonania danego zadania. Ta lista jest znana przede wszystkim samym wnioskodawcom i czekamy teraz, że być może ktoś, jeśli zorientuje się, że jest projekt zgłoszony także bardzo podobny, no to te strony domówią się co do wspólnego działania, żeby nie rozpraszać głosów. Dajemy czas do 2 września, aby wnioskodawcy po zapoznaniu się z kompletną listą wprowadzili pewne modyfikacje, ewentualnie połączyli siły przy tworzeniu wniosków wspólnych. 5 września prezydent zatwierdzi tą listę. Zostanie ona wtedy podana do publicznej wiadomości już dla wszystkich świdniczan. No i będzie to moment, od którego sądzimy, wnioskodawcy bardzo, bardzo intensywnie będą zabiegali o poparcie świdniczan, żeby na konkretne przez siebie przedstawione projekty uzyskać maksymalnie dużo głosów.
W ramach projektu obywatelskiego złożonych zostało blisko 100 wniosków, co jest liczbą nieco mniejszą niż miało to miejsce rok temu. Pod wnioskami jednak widnieje łącznie 1200 podpisów.
Tych projektów jest troszkę mniej niż w ubiegłym roku, ale to chyba dobrze, bo nie będzie takiej sytuacji, że będą się powtarzały projekty formułowane przez osoby na przykład bardzo blisko siebie mieszkające, ale nie mające pojęcia o tym, że ktoś z podobną inicjatywą wystąpił. Myślę, że 100 wniosków to jest dalej bardzo dobry wynik, a oceniając tak bardzo pobieżnie te wnioski, widać, że jest dużo większa jakby dojrzałość w ich tworzeniu. Myślę, że one są naprawdę z bardzo różnych dziedzin i wiele, wiele dobrych pomysłów będzie ponownie zrealizowane.